Connecting to A I. Connecting to A I.
To jest podcast A I Codziennie, czyli co słychać w sztucznej inteligencji. Zapraszam do wysłuchania najciekawszych informacji ze świata A I.
Dzień dobry, przy mikrofonie Michał Dobrzański. Zapraszam do wysłuchania dzisiejszego odcinka A I Codziennie. Dziś mam dla Ciebie informacje o badaniu Women Go Tech dotyczącym zaangażowania kobiet w A I w Europie Środkowo-Wschodniej, o nowej jednostce bezpieczeństwa w Argentynie wykorzystującej A I do przewidywania przestępstw oraz o robocie Google DeepMind, który osiągnął amatorski poziom w grze w tenisa stołowego. Zaczynamy od badania Women Go Tech, wspartego przez Google, które analizuje zaangażowanie kobiet w sztuczną inteligencję w trzynastu krajach Europy Środkowej i Wschodniej. Wyniki badania dostarczają cennych informacji dla decydentów i firm, które promują równość płci w technologii. Badanie pokazuje, że niemal siedemdziesiąt procent respondentek miało styczność z A I, przy czym w Polsce wskaźnik ten sięga niemal dziewięćdziesięciu procent. Kobiety są otwarte na eksplorowanie A I, ale liczba użytkowniczek spada, gdy chodzi o bardziej zaawansowane zastosowania. Główne bariery wynikają z braku wiedzy na temat działania A I, obaw o prywatność danych i trudności technicznych. Kluczowe jest zwiększenie świadomości na temat korzyści płynących z A I, aby zmotywować kobiety do jej szerszego wykorzystania. Ponad połowa kobiet wyraża zainteresowanie nauką o A I, ale brakuje im pewności siebie, co wynika z niedostatecznych umiejętności technicznych i braku czasu. Badanie podkreśla także rolę pracodawców w promowaniu A I, wskazując, że odpowiednie wsparcie w miejscu pracy może znacząco zwiększyć zaangażowanie kobiet w technologię. Ostatecznie badanie pokazuje, że konieczne są różnorodne strategie dostosowane do specyficznych grup, aby skutecznie zwiększyć zaangażowanie kobiet w A I. W notatkach znajdziesz link do wyników tego badania. Lecimy dalej. Argentyński prezydent Javier Milei powołał nową jednostkę bezpieczeństwa, która będzie wykorzystywać sztuczną inteligencję do przewidywania przestępstw, zanim się one wydarzą. Ta instytucja, znana jako Jednostka Zastosowania Sztucznej Inteligencji w Bezpieczeństwie, będzie używać A I do rozpoznawania twarzy w czasie rzeczywistym oraz monitorowania aktywności online w celu wykrywania potencjalnych zagrożeń.
Chociaż rząd argumentuje, że podobne technologie odniosły sukces w krajach takich jak Stany Zjednoczone, Chiny i Izrael, grupy zajmujące się prawami człowieka wyrażają poważne obawy. Obawiają się, że tak szeroko zakrojony nadzór może naruszać prywatność i wolność słowa, zwłaszcza w kraju z trudną historią w zakresie praw człowieka. Brak jasnych regulacji dotyczących kontroli nad tymi systemami A I potęguje te obawy, co czyni potencjalny wpływ na wolności obywatelskie palącą kwestią. No i niechybnie zbliżamy się do raportu mniejszości słynnego filmu Spielberga z dwa tysiące drugiego roku. Na koniec będzie trochę luźniej. Osiągnięcie poziomu wydajności na poziomie ludzkim w realnych, codziennych zadaniach jest kluczowym celem w badaniach nad robotyką. Niedawne badanie przybliża nas w tym kierunku, bowiem Google DeepMind opracowało robota do gry w tenisa stołowego, który osiągnął poziom wydajności porównywalny z ludzkim, wygrywając niemal połowę meczów przeciwko przeciwnikom o różnym poziomie umiejętności. Robot wygrał wszystkie mecze z początkującymi i pięćdziesiąt pięć procent z graczami o średnim poziomie zaawansowania. Jak działa ten robot? Wykorzystuje połączenie symulowanego treningu i danych z rzeczywistego świata, aby doskonalić swoje umiejętności, a także potrafi dostosować swoją strategię w czasie rzeczywistym do stylu gry przeciwników. Choć robot radzi sobie dobrze z amatorami, wciąż ma trudności z bardziej zaawansowanymi graczami z powodu ograniczeń fizycznych. Ale wygląda to naprawdę imponująco. Sięgnij do notatek i obejrzyj, jak wygląda taki mecz. To osiągnięcie z pewnością otwiera nowe możliwości dla robotów zdolnych do lepszego dostosowywania się do realnego, otaczającego nas świata. Dziękuję za wysłuchanie odcinka. Słyszymy się jutro. Cześć!
Masz tu A I codziennie podcast, który dostarcza ci wiedzę.